Tutaj w No Human wdrażamy tak zwanych agentów AI. To są systemy takie, które symulują pracę ludzi. Na co dzień zajmuję się budowaniem rozwiązań w oparciu o nowe technologie, które zwiększają efektywność firm i organizacji, aby odciążyć ich z zadań takich codziennych, jak na przykład zarządzanie kalendarzami, zarządzanie pracą, czy na przykład planowanie podróży. Dzisiaj technologia jest bardziej dostępna niż kiedykolwiek indziej i niesie ze sobą zarówno wartości, które możemy przekuć na sukcesy, ale też zagrożenia. I dlatego powołałem Fundację Turing, która ma pomagać w transparentnym wykorzystaniu nowych technologii, edukować pokolenia, a także nawiązywać owocne współprace, w tym też transatlantyckie. Żeby edukować młodzież w dzisiejszych czasach, trzeba dostarczyć tą wartość w sposób zjadliwy i kolorowy. Ja jestem bardzo, bardzo dużym fanem tego, żeby na podstawie eksperymentów też uczyć się. Moim najważniejszym sukcesem jest moja rodzina. Trzy fantastyczne kobiety, które są czasami katalizatorem moich pomysłów, ale też napędzają moje działania. Wrocław jest dla mnie miejscem, w którym spotyka się technologia, otwartość i łatwość współpracy.